Cześć, witam Was w dziewiątym odcinku mojego kursu Pythona. Tu Vertikal i dziś stworzymy coś naprawdę praktycznego. Własną porównywarkę cen w stylu Ceneo. Każdy z nas korzysta z porównywarek cen przed zakupami online. Ceneo to świetny przykład aplikacji, którą możemy odtworzyć w uproszczonej wersji, używając Pythona. Ok, pokażę Wam najpierw, jak działa gotowy program. Mamy tutaj menu z kilkoma opcjami. Mogę znaleźć najlepszą cenę laptopa, mogę też porównać wszystkie sklepy i zobaczyć różnice cenowe. Super przydatne, prawda? Zacznijmy od najważniejszego, struktury danych. Używamy zagnieżdżonego słownika. Wygląda to tak. Pierwszy poziom to produkt, drugi to sklep z cenami. To jak szafka z szufladami. Najpierw wybieramy szufladę, laptop, a w środku mamy przegródki z różnymi sklepami. Teraz najciekawsza część. Jak znaleźć najlepszą ofertę? Tworzymy funkcję znajdź najlepszą ofertę. Patrzcie, używam tu sztuczki z float inf do nieskończoność. Dlaczego? Bo każda cena będzie od niej niższa, więc pierwsza cena automatycznie stanie się najniższą. To klasyczny algorytm znajdowania minimum. Przechodzimy przez wszystkie sklepy i zapamiętujemy najlepszą ofertę. Zauważcie, że używam items. Dodaje mi pary, klucz, wartość, czyli sklep i cenę jednocześnie. Co jeśli chcemy pokazać wszystkie ceny posortowane? Python ma na to świetny sposób. Ta lambda to taka mini funkcja. Mówi: sortuj po drugim elemencie, czyli po cenie. 0 to sklep, 1 to cena. Pamiętajcie, w Pythonie liczymy od zera. Stringi to najlepszy sposób formatowania tekstu w Pythonie. Proste, czytelne, szybkie. Menu zrobiłem w pętli while, to standardowy sposób.